Witam Państwa na prezentacji nowości w WOODEXPERcie w najnowszej wersji 2024. Tych nowości jest dużo, więcej niż byśmy nawet zdążyli dzisiaj sobie omówić, więc pokrótce przedstawię te najważniejsze. Ja nazywam się Błażej Muszyński, w firmie SolidXpert jestem specjalistą do spraw WOODEXPERTA. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, SolidXpert to jest firma z siedzibą w Krakowie. Zajmujemy się głównie sprzedażą oprogramowania. Rozwijamy też nasze własne autorskie rozwiązanie o nazwie WOODEXPERT. Jest to program do modelowania mebli, jak również generowania danych produkcyjnych, rysunków, zestawień materiałowych, wycen oraz programów do nestingu i programów na centra CNC. Dzisiaj tak wygląda nasz plan spotkania. Omówimy sobie kilka nowych funkcji WOODEXPERTA. Na końcu będzie sekcja Q&A, czyli będę odpowiadać na Wasze pytania, które możecie wpisywać w dowolnym momencie. Też jeszcze zanim zaczniemy, poinformuję, że to spotkanie jest nagrywane. Będzie udostępnione wśród wszystkich uczestników, także tych, którzy się zapisali, ale których tutaj z nami w tym momencie nie ma. I będzie też upublicznione na YouTube. Pierwszą funkcją, o której chciałbym sobie opowiedzieć, jest obsługa konstrukcji z arkuszy blachy. Stworzyłem takie biureczko, jak widzicie, ma ono podstawę z blachy giętej. W tej chwili jest to po prostu zwykła część zdefiniowana w SolidWorksie jako część z arkusza blachy. Mogę sobie dodać materiał nowego typu, jakim jest arkusz blachy. Tutaj definiuję wymiary tego arkusza, materiał, z jakiego jest wykonany, wykończenie i inne parametry WOODEXPERtowe. Tutaj wybieram sobie materiał do przeliczania masy, tutaj wykończenie, mój komentarz i gotowe. Materiał został dodany do legendy. Przechodzę do narzędzia Nadaj materiał nośny, nowa zakładka arkusz blachy. W momencie, kiedy kliknę wyszukaj wszystkie elementy, zostaje wyszukana moja podstawa z blachy giętej. Teraz mogę nadać materiał, od razu się filtruje, dostępne są tylko materiały typu arkusz blachy.
I ten gotowy element mogę teraz wyprodukować dane nesting, na przykład na laser. Ta część musi się przeanalizować. Od razu, jak Państwo widzicie, jest rozkładana do stanu płaskiego i układana na zdefiniowanym arkuszu. Mogę też wykonać z niego rysunek. Jak Państwo widzicie, jest zdefiniowany nowy typ szablonu, czyli szablon dla arkuszy blachy. Ta część teraz się przefiltruje przez ten szablon i utworzy się rysunek. Znów, tak jak widzicie, jest ona rozkładana do stanu płaskiego. Jak wejdę w to narzędzie i kliknę w tę ikonkę, zostaje przekierowane do lokalizacji wygenerowanego pliku i wygląda on w ten sposób. Mam tutaj rzut przedni, rzut górny i boczny, wymiary gotowego elementu, jak również informacje technologiczne, czyli w tym wypadku dwa zgięcia. Kolejną dużą funkcjonalnością, którą dodaliśmy, jest generator rysunków dla złożeń. Ci z panów, z tego co widzę, są sami pan... Nie, przepraszam, widzę też panią. Ci z Państwa, którzy używają SolidWorksa, używają WOODEXPERTA, wiedzą, że SolidWorks zawiera taki bardzo rozbudowany edytor rysunków technicznych. My stworzyliśmy narzędzie, które pozwala szybko wygenerować rysunki dla pojedynczych części, a w tej edycji dodaliśmy też szybki generator rysunków złożeń. Tak jak widzicie, są tu teraz dwie zakładki części. Odznaczę sobie, żeby żaden rysunek części się nie wygenerował, oraz zakładka złożenia. Mogę wygenerować sobie rysunek dla całości złożenia, czyli w tym wypadku, jak widzimy, dwóch szafek, oraz dla każdej z tych szafek pojedynczo, bo one też są przecież złożeniami. Wykonamy sobie wszystkie trzy. I już gotowe. Ponownie wchodzę w narzędzie rysunków, przechodzę do lokalizacji w eksploratorze Windowsa i mam tutaj taki gotowy zbiorczy PDF ze wszystkimi rysunkami złożeń. Widzimy, że jest tutaj szafka, są wylistowane elementy, są też dodane odnośniki, który element z tabelki to jest który element na rysunku. Są ogólne wymiary, tutaj patrzymy akurat na rysunki dla całego projektu, tutaj dla pojedynczych szafek.
Kolejnymi funkcjami są dwie funkcje dotyczące BOM-u, czyli zestawienia materiałowego, dwustronna synchronizacja pól definiowanych i szablony Excel. To pierwsze brzmi może trochę skomplikowanie, ale tak naprawdę jest bardzo proste. Chodzi o to, że jak sobie utworzymy BOM, to mamy coś takiego jak pola definiowane WOODEXPERT. To są pewne dodatkowe informacje przechowywane w metadanych pliku części. W tym wypadku pokazałem sobie pola definiowane uwagi oraz NC, czyli nazwa pliku CNC, jeżeli taki by został wygenerowany. Mogę sobie na przykład w polu uwagi wpisać jakieś tam uwagi, powiedzmy dla działu produkcji. Dotychczas te uwagi były przechowywane w konkretnym BOM-ie i później były tracone. Teraz dodaliśmy dwustronną synchronizację, co oznacza, że jeśli teraz zamknę sobie ten plik złożenia, przejdę z powrotem do edytora BOM-u, mogę zsynchronizować to i w tym momencie te uwagi zostały zapisane w metadanych pliku części i już nigdzie sobie nie pójdą. Zaprezentuję to, włączając ponownie to złożenie i otwierając te części. Oczywiście te uwagi można później uwzględnić w generowanych raportach, na przykład dla produkcji. Proszę bardzo, otwieram sobie tutaj właściwości i widzimy, że w polu uwagi jest nadany przeze mnie komentarz, tak samo w drugim boczku. Wchodzimy we właściwości pliku, pole uwagi, jest komentarz. Teraz tych informacji tutaj może być bardzo dużo, najróżniejszych, co ja rozumiem, że może trochę przytłaczać, dlatego stworzyliśmy nowe, bardzo wygodne narzędzie, jakim jest generowanie raportów Excel. Wybieram sobie tutaj jeden ze zdefiniowanych przez nas szablonów, na przykład formatyzacja 5. To jest program do rozkroju, który również mamy w ofercie i jak teraz kliknę ikonkę pobierz raport, to program mi się przefiltruje przez zdefiniowany szablon Excela i zostanie wyprodukowany taki gotowy plik Excela z informacjami potrzebnymi do zaimportowania do programu formatyzacja. Tak jak widzimy, jest tutaj nazwa formatki, jej wymiary, to jak jest oklejona i tak dalej, i tak dalej.
Możemy też sobie, to znaczy użytkownik może sam sobie też zdefiniować taki szablon. Ja na przykład zdefiniowałem szablon o nazwie Full Report. I taki szablon może zostać tak zaprogramowany, że od razu wytworzony plik przyjmie nazwę naszego projektu. Tak jak widzimy, projekt nazywa się Test Stable Data. Może też zawierać w sobie etykietkę, czyli tag tego projektu, może zawierać też datę i godzinę wytworzenia raportu. Tworzę sobie taki plik. Proszę zwrócić uwagę, że zawiera on kilka zakładek. W pierwszej zakładce widzimy to, co poprzednio, czyli informacje o formatkach ciętych na pile. Możemy też stworzyć sobie raport okuć uwzględniający indeks, ilość w projekcie i koszt. I możemy na przykład stworzyć sobie taki raport sumowania ilości materiałów. Tutaj widzimy, że na przykład obrzeża typu Rehau 7,3 potrzebuje 6,5 metra, HDF-a 0,6 metra kwadratowego i tak dalej. I tak naprawdę największa, nie mogę powiedzieć zmiana, ale największym elementem, który dodaliśmy, to jest rozbudowa biblioteki komponentów. Oprócz tego, że dodaliśmy ponad 70 nowych parametrycznych komponentów, dodaliśmy komponenty najpopularniejszych producentów, czyli firm Blum i Hettich, to też kilka nowych usprawnień, o których zaraz opowiem. Tak jak widzicie, samych korpusów dodaliśmy 5 nowych typów, takie korpusy typowych szafek dolnych i typowych szafek kuchennych wiszących. Dodamy sobie na przykład korpus z pełnymi wieńcami, pełen wieniec górny, dolny, pomiędzy niewpuszczone boki. Wszystkie komponenty mają różne konfiguracje, różne warianty. W wypadku korpusów szafek dolnych te konfiguracje różnią się tym, jak jest rozwiązany wieniec górny. My sobie zbudujemy taką prostą RTV-kę, a więc chcę mieć pełny wieniec. Zdefiniujemy wysokość.
i głębokość. Widzę, że pojawiają się pytania, bardzo fajnie, odpowiemy na nie sobie po skończonej prezentacji. Przechodzę do parametrów. Oczywiście wszystkie komponenty mają odpowiednie parametry, odpowiednie zmienne. Wpuścimy sobie troszkę boczki od przodu i od boku i gotowe. Zaprezentuję może jeszcze jakieś dwa komponenty, na przykład zestaw przegród. Jak widzimy, wstawianie tych elementów jest bardzo wygodne. Wystarczy wskazać jedną ścianę, nacisnąć ten magiczny przycisk i wszystkie pozostałe ściany zostają zmienione. Ja sobie poprawię, bo wiem z doświadczenia, że tu mi wskazuje na przednią krawędź wieńca. No i powiedzmy 2, odsunięcie od przodu 0, wyrównanie do środka. One się rozmieszczą w równych odległościach. Wstawimy sobie jeszcze może łączniki. Potroiliśmy ilość dostępnych zestawów łączników. Każdy zestaw, który był uprzednio, jest teraz w wersji drugiej i wersji trzeciej. Te wersje zapewniają większą możliwość sterowania tym, jak chcemy, żeby nasze łączniki się wstawiły i też dostosowują się sprawniej, jeżeli mebel zmieni wymiary. Usprawniliśmy też mechanizm wstawiania zestawów łączników. Zaprezentuję to na przykładzie mimośrodów. Wystarczy, że wskażę krawędź przednią i powierzchnię, która będzie traktowana jak góra. Znów klikam tutaj na magiczną różdżkę i widzimy, że cały element został zaznaczony na żółto. W tym elemencie będziemy wstawiać okucia. Przechodzę sobie do parametrów i tak, pierwszy mimośród chcę, żeby był 40 mm od krawędzi przedniej, ostatni 40 mm od krawędzi tylnej. Rozmieszczę sobie trzy mimośrody w różnych odległościach i mają być po obu stronach, czyli po tej, którą teraz widzimy jako lewo i po tej, którą widzimy jako prawo. I w ten sposób znajdziemy szybko wszystkie płaszczyzny zarówno w formatkach ustawionych poziomo, pionowo, jak i w dowolnych niestandardowych orientacjach. Możemy też sobie, nie muszę pamiętać, gdzie dany komponent się znajduje tam w drzewku. Wystarczy, że użyję naszej wyszukiwarki. Wpiszę sobie na przykład pół, jak półka i od razu widzę wszystkie komponenty, które w nazwie lub w ścieżce mają tę frazę. Mogę przełączać się między takim widokiem płaskim, jaki teraz widzimy, gdzie wszystkie elementy są po prostu tak wylistowane, i widokiem kategorii. Wstawimy sobie zestaw półek regulowanych.
I podobnie wskazuję jedną płaszczyznę, klikam automat i wszystkie płaszczyzny są znalezione. Jeszcze sobie tutaj poprawię na przednią krawędź boczku. W przypadku półek mogę wybierać między ilością stopni regulacji i tym, jak te stopnie regulacji są od siebie oddalone. Standardowo 3 na 32 mm. Albo może w sumie zmienię zagłębienie tej półki na 20 mm i będę mógł potem wstawić drzwi wpuszczone. Od razu odpowiem na pytanie, które się pojawiło. Bazowanie pod mimośród od prawej strony. Co w przypadku grubszej płyty, jak na przykład 25 czy 38 mm, czy dopasuje płaszczyznę wewnętrzną? Tak, mimośród w tych konfiguracjach stworzonych przez nas się dopasuje do grubości, należy tylko podczas wstawiania wybrać odpowiedni wariant. On wtedy się wstawia w środku grubości i odpowiednio pogłębia wiercenie pod puszkę mimośrodu. Wstawimy sobie jeszcze w tę środkową przestrzeń fronty szuflad. Tak jak widzicie, jest bardzo dużo tych zestawów. To są zestawy frontów wpuszczanych, nakładanych. Mogą być albo sterowane parametrycznie, gdzie wpisuję sobie wysokości wszystkich frontów, poza tym na samej górze, który wypełni pozostałą przestrzeń, albo jak w tym wypadku wstawi trzy fronty o równej wysokości, oczywiście zaokrąglone do liczb całkowitych. Dobrze, widzę, pojawiły się kolejne pytania, ale odpowiemy na nie po skończonej prezentacji. I gwóźdź programu, czyli biblioteki komponentów Blum i Hettich. To są szuflady, to są fronty z podnośnikami, zawiasy i różne inne. Oczywiście wszystkie w adekwatnych wariantach długości, udźwigu, z odpowiednio nadanymi wierceniami, indeksami itd. Tak jak widzimy, wszystkie potrzebne warianty.
I odpowiednie parametry. W przypadku tej szuflady podniesienie od dolnej krawędzi. Oczywiście będziemy kontynuować dodawanie nowych komponentów od innych producentów. Mamy też w planach bardzo ambitne zmiany w najbliższym czasie. Będziemy o nich informować na naszym blogu, na naszym kanale, także zachęcam do śledzenia. O, widzę, że tutaj mi się źle wybrała krawędź frontu, więc to szybciutko poprawię. I to jest wszystko, co jest przewidziane w prezentacji. Tak jak mówiłem, tych funkcji jest więcej. Tutaj powiedzieliśmy sobie o kilku najważniejszych. Dziękuję Wam za uwagę i teraz będę odpowiadał na pytania. Czy jeśli zmienię właściwość dostosowaną pliku, która została przesłana z BOM, to czy po wygenerowaniu nowego BOM zostanie zaktualizowana? Jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli wejdę sobie w plik części, w którym została nadana jakaś własność dostosowana z BOM Managera, to znaczy to się zachowuje w pliku części i po wygenerowaniu nowego BOM ona pozostanie taka sama. To jest właśnie istota tej zmiany. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie. Poproszę następne. W jakich jednostkach mamy podane ilości materiałów w raporcie? W takich, jakie użytkownik sobie wybierze. Standardowo to są bodajże metry kwadratowe dla płyt, metry dla obrzeża, metry bieżące, ale też oczywiście na inne rynki mamy możliwość wyboru innych jednostek. W przypadku płyty o niestandardowej grubości typu kanapka, tutaj pan Przemek pyta odnośnie mimośrodów. Tak jak wspominałem, przy dodawaniu tych zestawów łączników wybieramy sobie grubość formatki i to się wtedy dostosowuje. Domyślnie mamy w WoodExpercie zdefiniowaną listę takich standardowych grubości, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tę listę uzupełnić, jeżeli w zakładzie stosujemy na przykład kompozyty. Co w tym przypadku daje do BOM-u jaki zegarek? Szczerze mówiąc, powiem, nie rozumiem pytania. Nie potrafię odpowiedzieć. Panie Danielu, jeżeli by pan sprecyzował, co pan ma na myśli, to za chwilkę wrócimy do tego pytania. Proszę dalej. Kolejne pytanie. Czy można dodawać zewnętrzne komponenty z zewnętrznych bibliotek, coś w rodzaju Ok, powiem szczerze, że nie posługuję się na co dzień Toolboxem, więc nie wiem, jaka jest analogia, tego nie potrafię powiedzieć, ale oczywiście możemy dodawać do biblioteki WoodExperta dowolne komponenty. Co tylko jesteśmy w stanie zaprojektować w SolidWorksie, jesteśmy też w stanie wstawić do WoodExperta. I zmienne globalne, które sobie zdefiniujemy w pliku złożenia SolidWorks, mogą zostać podpięte jako parametry sterowane w komponencie WoodExperta. Tak jak na przykład widzieliśmy, że przy zestawie przegród pionowych mogłem sobie wybierać, czy one się orientują do lewej strony, do prawej, jaki jest dystans między nimi, jaka jest ich ilość. To wszystko są po prostu zmienne globalne w pliku złożenia. Więc tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia, ewentualnie zdolności. Bazowanie pod mimośród, tak, to już było, to już odpowiedziałem. Wprowadzono jakieś optymalizacje przyspieszające, tak jest. Przyspieszyliśmy między innymi działanie modułu nesting. Mam tutaj taką ściągawkę, którą szybko sobie otworzę. Przyspieszono moduł nesting, zoptymalizowano wstawianie komponentów. Także tak, tak jak mówię, to co pokazaliśmy na prezentacji, to są takie najbardziej, powiedziałbym, spektakularne rzeczy, ale tych zmian jest dużo, jest dużo takich drobnych usprawnień, które być może nawet nie zauważycie świadomie, ale jestem pewien, że praca z programem stanie się dużo bardziej płynna. Wiercenie pod zegarek w płycie 25 mm, a w płycie 18 dostosowuję. Aha, rozumiem. Zegarkiem nazywa Pan po prostu tę puszkę mimośrodu. W tej chwili w naszych złożeniach zestawów mimośrodów stosujemy te standardowe mimośrody 15, ale może Pan sam dodać model mimośrodu większego, albo jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, to dodamy większe mimośrody, albo na przykład mimośrody dwustronne. Konstruktor, który nie posiada WoodExperta, będzie mógł wykonywać tak, to jest nasz priorytet, żeby projekty tworzone w WoodExpercie były kompatybilne z takim surowym SolidWorksem. Czy pojawią się jakieś fajne oferty na nowe licencje lub odnowienie subskrypcji? A to już jest pytanie do moich kolegów z działu handlowego. Tutaj się skonsultuję. Z tego, co się orientuję, pozostajemy przy obecnym modelu licencji, to jest licencje czasowe, ale jeszcze się dopytam, żeby tutaj nikogo nie oszukać. W sprawie licencji, w sprawie ofertowania zajmuje się tym mój kolega handlowiec Kamil Zabłocki, także do niego prosimy kierować wszystkie pytania na ten temat.
Ok, jeżeli nie ma kolejnych pytań, to jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za udział. Zachęcam jeszcze raz do śledzenia naszych kanałów. Nowości będą się pojawiać już w najbliższym czasie. Dziękuję i do usłyszenia.